La, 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 moja tęczowa paczuszka już do mnie dotarła. Co ona kombinuje? Czy to ozdoby do samochodu? Dokładnie tak. Będę miała tęczowy samochód. A raczej jednorożca. Muszę tylko umieścić na nim miękką tęczową narzutę. Ważne, by obłożyć tym cały samochód. Nie chcę, żeby był podobny do bryki Wednesday. Nie zapominamy o tęczy na kołach. Jednorożec bez rogów w życiu. Mój samochód wygląda cudownie. Wednesday, co o tym myślisz? Ja? Nawet tego nie skomentuję. Ale mam pomysł. Udekoruję swój samochód tak, jak lubię. Muszę tylko zamówić wszystkie niezbędne rzeczy. O, kurier już jest. Na pewno nic mu nie jest, wygląda jakoś blado. To Quentin pracuje dla hrabiego Drakuli. Dziękuję. No, no, co ja tu mam? Puszkę czarnej farby w sprayu, czyli sekret błyskawicznego przemalowania samochodu. Ta biel wygląda okropnie. Gotowe. Potrzebuję jeszcze paru drobiazgów. Chcę mieć prawdziwie upiorny samochód. Quentin mnie zainspirował. Dodam mu zęby. Teraz mój samochód wygląda przerażająco. Ojej, co ona zrobiła? Czy to podrasowany samochód Wednesday? Wygląda na to, że dziewczyny nie mają zamiaru się godzić. Enid, znowu zamówiłaś coś do samochodu? Tak, to tylko drobiazgi. Parę bibelotów do środka, bo tu trochę nudno. Po prostu rzucę kilka tęczowych przykryć na siedzenia. O rany, jakie miękkie i kolorowe. Nie zapomnijmy o tylnych siedzeniach. Mam mnóstwo przyjaciółek, które będą tam siedziały. Myślę, że będą zachwycone. I oczywiście pokrowiec na kierownicę. Jest mięciutki, jak zresztą cały mój samochód. Tęczy nigdy za wiele. Dodam też mojego ulubionego hagiwagi. Położę tu tęczę i moje ulubione tęczowe pluszaki. Jeszcze chwilka i mój samochód będzie całkiem gotowy. Wow, Enid, wnętrze twojego samochodu wygląda niesamowicie. Nie zostawię tego tak. Też zadbam o wnętrze auta. Będzie o wiele fajniejsze. Mam tu czarne narzuty na fotele. Dołożę jeszcze czarne poduszki i mojego ulubionego hagi-wagi. Nie zapomniałam o pokrowcu na kierownicę. Już sobie wyobrażam jazdę z rękami na tej superanckiej kierownicy. Przykleję kilka nietoperzy i pajęczyny. Powieszę tu mojego przyjaciela. Tak przy okazji ma na imię Jack. Jest zabawny. Postawię też prezenty od rodziców. Czaszkę i pająka. Gotowe. To upiorne wnętrze przyprawia mnie o gęsią skórkę. Czy to jeszcze jeden z twoich przyjaciół? Tak, to Bob. Ma lekką niedowagę.
Co to za koszmar? Czy dzisiaj jest Halloween? Poznaj mojego przyjaciela. To straszne! Ratunku! Zabierz go! Wednesday, co robisz? Naprawiasz coś? Rączko, podaj mi klucz. Szybciej! Nie leń się. Dziękuję. Wednesday, nie odpowiedziałaś. Co wymyśliłaś? O, Enid, jak się masz? Wednesday coś robi, ale nie wiemy co. Nie chcę powiedzieć. Cierpliwości, zaraz wszystko opowiem. Rączko, klucz. Ej, gdzie jest rączka? Znajdę cię, leniu. Aby tylko wymigać się od pracy. Raz poprosiłam o pomoc, a ty już uciekłeś. Gdzie jesteś, łobuzie? Nie będę na ciebie krzyczeć, obiecuję. Po prostu troszkę mnie wkurzyłeś. Pokaż się. Nigdzie go nie ma. Znajdę cię i wyślę do rodziców w ramach kary. Ojej, a co to za kolejka na ulicy? Dziwne, czy tu coś rozdają? Enid, co się dzieje? Cześć, Wednesday! Ja i Rączka otworzyliśmy salon piękności w moim bagażniku. Co ty na to? Że co? Rączko, jesteś do bani. Okej, minęło troszkę czasu, odkąd po raz pierwszy przycinałam moje róże w bagażniku. Czas się za nie zabrać. Tak pięknie pachną. Ojej. Moja mama byłaby zachwycona. A teraz muszę pogłaskać mojego króliczka. Wednesday? Wystraszyłaś mnie. Patrz, co tu mam. Jest zbyt puszysty i zbyt biały. Fu. Chodź, zobaczysz, co ja mam w bagażniku. Pewnie! Impreza Wednesday! No, co tam masz? Chwileczkę. Najpierw zamknij oczy. Pewnie! Mam nawet tęczowy szalik na takie okazje. Uwielbiam niespodzianki. Oj, Enid, nie spodoba ci się taka niespodzianka. To wszystko wygląda przerażająco i mrocznie. No tak, to przecież bagażnik Wednesday, można się było tego spodziewać. Enid, uwaga! To będzie mega straszne. Jeśli nie węże, to może szczury przypadną ci do gustu. Ojej, co to jest? Coś miękkiego. Jakie to ciekawe. Wednesday, naprawdę uwielbiam niespodzianki, nie podpowiadaj mi. Ojej, co to? Coś oślizgłego, mogłabym pomyśleć, że to wąż, ale skąd by się tu wziął, co nie, Wednesday? O nie! To naprawdę wąż! Przecież ja się boję węży!
Wednesday, przegięłaś. Hurra! Wednesday zaraz zagra na swojej wiolonczeli. Od dawna miałam ochotę tego posłuchać. Co to za horror dobiega do moich uszu? O nie, wyłączcie to! Tylko Enid może słuchać takiej muzyki. Nie włączyłabym tego nawet mojemu najgorszemu wrogowi. Dobrze, że kupiłam nowe głośniki do bagażnika. Bob, pokażmy im prawdziwą muzykę. Wow, mamy bitwę muzyczną? Ale czad! Co na to, Enid? Co to jest? Koty miauczą pod oknem? A, to Wednesday jej wiolonczela. Odstraszasz moje przyjaciółki. Co tam się dzieje? Rączko. Jesteś teraz D J-em? Uczyłam cię czegoś innego. Dla mnie brzmi naprawdę fajnie. Od razu chcę się tańczyć. No dalej, Wednesday. No dobra, przyznam, że jest coś w tej melodii. Zatańczmy. Dziewczyny, ale fajnie. Wreszcie macie coś wspólnego. Muzyka łączy ludzi. Rączko, jesteś genialnym D J-em. Podoba... Co to za pudło? Ciekawe, co jest w środku.
What?
Tak, wygląda nawet lepiej niż myślałam. Czy to dekoracja do samochodu? Wygląda nieźle. Ten kawałek tutaj. Oczywiście różowe felgi. Właśnie tego chciałam. Cały samochód będzie różowy. Ojej, spójrzcie na tę kokardkę. Umieszczę ją tutaj. Oczywiście jeszcze piękne rzęsy i czerwone usta. Puść do nich oczko. Wspaniale mi to wyszło. Chyba sobie żartuję. Mój samochód musi być równie odjazdowy. Hmm. O, wiem. Zaraz wszystko zamówię.
Mm.
Oj, przestraszył mnie pan, dziękuję, ale szybko. Okej. Mam wszystko, czego potrzebuję. Zacznijmy od wałka i czarnej farby. Do dzieła! Cały samochód będzie czarny.
Yes!
Felgi z czaszkami. No i oczywiście kilka pirackich flag. To jest to superancko. Kilka czaszek na masce. I oczywiście piracka opaska.
Yes!
Ale czadowa bryka. Jaki ładny kolor, moja ulubiona szminka.
What?
Co? Co zrobiłeś ze swoim samochodem? Małpujesz ode mnie. Co ty, to autorski projekt. Tak? Zaraz cię urządzę. A oto i moje nowe dywaniki. Jakie mięciutkie. Czas udekorować samochód w środku.
Jak słodko to wygląda. Mam tu uszka zająca. Zamierzam umieścić je na kierownicy. Deska rozdzielcza też musi być miękka. A na hamulec ręczny i skrzynię biegów mam właśnie takie pokrowce. Kilka spinek do włosów i różowe kostki.
Yes.
Po prostu idealnie. No i co, podoba ci się, panie jednorożcu? Posiedź sobie tutaj. Ale fajnie udekorowałam swój pas. Teraz mój samochód jest po prostu doskonały. Ale beka! Co? Udekorowała wnętrze samochodu? Co, zazdrościsz? Kurczę. Mam coś w plecaku, przypomniało mi się. Piracka flaga na tylne siedzenie. I na przednie siedzenie też. A zamiast kierownicy będę miał ster. Mały piracki statek na deskę rozdzielczą. I więcej czaszek. Na lusterku też. Oto mój pasażer. Jak ci leci, przyjacielu? Tak jej właśnie powiedziałam. A ona? Chwileczkę. Przedzwonię do ciebie. Mike? Kogo ty tam masz? Aj! To szkielet! Pomocy! A, dała się nabrać. Przybij piątkę, kolego. To okropne. Ale zabawny filmik. Oblał ją nutellą. To było niezłe. Co? Koniec baterii? Kurczę. Nie zdążyłem obejrzeć wideo. O, mam pomysł. Zawieszę tu linę i przymocuję do niej tablet. O tak. Teraz to prawdziwe kino. Częstuj się, ale ty w sumie nie lubisz chipsów. Nie wytrzymam, to takie zabawne. Dobra, jeszcze jedna foteczka i jeszcze tak. Wspaniale. Ale pięknie wychodzę na zdjęciach. A co tam robi Mike? Ogląda filmy? Ale super. Ja też mam pomysł. Przebiję go. Muszę tylko pobiec do sklepu. A oto i mój nowy telewizor. Włożę go do mojego różowego bagażnika. Skakuj, mój drogi, tu jest twoje miejsce. Idealnie. Racja. Potrzebuję jeszcze czegoś wygodnego do siedzenia. Te pufy będą pasować. Ale wygodnie. Muszę tylko ściągnąć tu przyjaciółki. Dziewczyny, wpadajcie z popcornem. No hej. Patrzcie, super, co? Rzeczywiście, ale fajnie. Co to za hałas? Co tam się dzieje? Oglądają film na pufach? Kurczę. Zaraz im pokażę.
Czas na trening. Moja ulubiona trenerka. Teraz rozłożę matę do jogi i zaczynamy. I raz, i dwa, i raz, i dwa. I raz, i dwa. Siema dziewczyny, pora się rozruszać.
Yes.
I raz, i dwa, i raz, i dwa. Tak jest. Powtarzamy za trenerką. Co tam się dzieje?
What?
Ćwiczą?
Mm, no.
Kurczę, muszę skończyć z burgerami. Ale ciężkie pudło. To mój sprzęt do ćwiczeń. Włożę hantle do bagażnika. A tu postawię ciężarki. Doskonale. E, chłopaki, siema! Jak leci? Czas na trening. Super, weźmy trochę żelaza. Mięśnie same się nie zrobią, tak trzymać. Kurczę, zmęczyłam się. Nikt nie ogłosił przerwy. Kontynuuj. Gdzie tak patrzysz? Jeszcze jedna runda.
Hello.
Ojej, chyba puścił mi oczko. Cześć. Kate, co z tobą? O, ale fajne chłopaki. Jakie mają mięśnie. Może pójdziemy do nich?
Yes.
Dawaj. Cześć, ślicznotki. Dziewczyny, wracajcie tutaj. Kurczę, zostałam sama. Ojej, jakie to ciężkie. Dziewczyny zostawiły Miję, to takie niemiłe. Jestem taka samotna. E, Mia, czemu płaczesz?
Hey, no!
Chodź, poćwiczę z tobą, głowa do góry.
Okay.
No dobra, jesteś w tym całkiem dobry. Co to jest? Co ona kombinuje? Zamierza udekorować auto? Zrobię najbardziej miękki i różowy samochód na świecie. Cały różowy? Nawet drzwi. Zakleję każdy kawałeczek. No cudownie. Mam idealny samochód. Nikt takiego nie ma. Czyż nie jest piękny? Wow. Nie szkodzi. Zaraz jej pokażę. Też mam fajny pomysł. Na pewno będę potrzebował kolców. Żadnego futerka. Twoje zamówienie?
Oh, thank you.
Szybki jesteś, dzięki. O, puszka czarnej farby. Właśnie to, czego potrzebuję. Teraz pokażę jej, jak wygląda fajny samochód. Trzy, dwa, jeden. Zrobione. Doskonale. Jeszcze ostatnie szlify. To najlepszy samochód w moim życiu. Jeszcze tutaj. A co mamy dalej? A, trzeba umocować kolce.
Dodamy trochę kleju i przyczepiamy. Teraz moje auto wymiata. Dodam też na opony. Doskonale. Co? To mi się nie wydaje, prawda? Wow, to wygląda super. No okej. Nie poddam się tak łatwo. Udekorowałam auto z zewnątrz, teraz muszę upiększyć jego wnętrze. Mięciutkie siedzenia, no ekstra. A teraz dorzucę trochę szczegółów. Okej, różowy pokrowiec na kierownicę pasuje idealnie. Jakie to miękkie. Gotowe. Mam najsłodszy samochód na świecie. Pamiętałam też o tobie, przyjacielu. Wygląda uroczo. Dodajmy troszkę światła. Przykleję taśmę ledową, będzie się tak pięknie świecić. Wyszło świetnie. Brawo ja. Alex nie ma wyobraźni, żeby mnie pokonać. Co to ma być? Czy ona zamieniła wszystko na różowo? Muszę coś zrobić. Wiem, mam przecież łańcuch. Moja kierownica będzie fajniejsza. Bo będzie metalowa, a nie jakaś tam puszysta. Trzeba tylko poczekać, aż klej wyschnie. Doskonale. Okej, zostało mi trochę kleju, więc dodamy jeszcze coś. Czaszka będzie wyglądała fajnie i groźnie.
Oh.
A nie mówiłem? A większa czaszka stanie tutaj. Co tam jeszcze mamy? A, breloczek do kluczy. Jestem mistrzem.
Oh.
Racja, jeszcze jeden szczegół. Teraz moja kierownica wygląda niesamowicie. Mój samochód jest najlepszy. Nawet nie musiałem się starać. Zobaczymy, co wymyśli Wita.
Yeah!
Jakie to wspaniałe. Co to jest? Alex znowu kopiuje moje pomysły. Czy on udekorował samochód czaszkami? Zazdrosna? Nie mam czego zazdrościć. W moim samochodzie jest wystarczająco dużo miejsca dla wszystkich, nawet dla mojego ukochanego psa. Dobry piesek, bądź grzeczny. Patrz, jaki mam samochód i to właśnie tutaj będziesz spał. To straszne! Mój maluszek nie może spać na takim twardym podłożu. Kupię mu miękkie łóżeczko. O, jak szybko! Bardzo mi pomogłaś, dziękuję. Zaraz wszystko ogarnę. Twoje łóżko będzie najwygodniejsze. O tak, zobacz, jak fajnie wyszło. Idealnie. No i jak podoba ci się? Widzę, że ci się podoba. Odpocznij sobie. Jaki mam wspaniały samochód.
Czas na fajne selfie w fajnej furze. Ale ze mnie przystojniak. Następnym razem nie zostawi otwartego bagażnika. Ochrona z prawdziwego zdarzenia. Pozwól, że to wezmę. Ciekawe, co tam jest. Pieniądze? O nie, to pies! Ogromny, przerażający pies! To straszne, wiejemy! Pospiesz się! Co to za hałas? Co się dzieje? Mam nadzieję, że nic złego się nie stało. O nie, moja torebka zniknęła! To tak pilnujesz moich rzeczy? Torebka? Dobry piesek. Wita, to chyba twoje. O, moja torebka, dziękuję. Nie ma za co. A ty następnym razem pilnuj moich rzeczy. Mam nadzieję, że złodzieje już nie przyjdą. Co za fajna gra, nie sposób się oderwać. O nie, bateria padła. Co robić?
Hmm.
Mam pomysł. Od gry na telefonie może być lepsza tylko gra na konsoli. Mam nawet na nią odpowiednie miejsce. Trzeba tylko dodać telewizor. Idealnie się wpasował. No i konsola. Postawię to wszystko tutaj. Przydadzą się też pufy, żeby było wygodnie. Położę je tutaj. No i można grać. Zaczynamy. Wow, co to jest? Siema, bracie. No hej. Przyłączcie się. Wow, niezła zabawa. Podoba mi się. Jestem taka piękna. Co tam się dzieje? Czy oni grają na konsoli? Dobrze się bawią i to beze mnie? No dobra, pokażę wam, jak trzeba się bawić. Postawię tu to pudełko. Otworzę bagażnik. Mam trochę imprezowych rzeczy. Doskonale. Kolumna tutaj, druga obok. Super! Ale co to za impreza bez kuli dyskotekowej? Im więcej świateł, tym lepiej. Zamierzam więc wszędzie powiesić lampki. To tylko kwestia czasu, kiedy moja impreza się zacznie. Idealnie. A teraz muzyka. Zobaczcie, jak dobrze się bawię. Przyłączcie się szybko. Co to? Idziemy tam? Fajnie. My też. A co ze mną?
Moi przyjaciele przyszli. Bawmy się razem. Uhu! Dlaczego Alex nie imprezuje z nami? Gra sam ze sobą. To moja wina. Muszę to naprawić. Alex, bawmy się razem. Jak miło, ale mam inną propozycję. Pograsz ze mną? Oczywiście. Uważaj, bo ja nigdy nie przegrywam. Pokażę ci, jak się gra. To się nazywa dobra zabawa. Dzięki za zaproszenie. Nie ma za co.